Ciao a tutti, witajcie na moim kanale Kuchni Włoskiej Mangiare u Ewki. Dzisiaj przygotowałam szybką surówkę do obiadu. Surówka składa się z trzech marchewek utartych na grubych oczkach tarki. Pół jabłka użyłam winnego, też utarłam na grubych oczkach tarki. Wzięłam pół czerwonej papryki, pokroiłam w kosteczkę, dodałam garść czarnych oliwek, drobno pokroiłam. Garść pietruszki też drobno pokroiłam, użyłam trzech sardelli, albo inaczej też można powiedzieć anchois, też drobno pokroiłam, posoliłam, a do tego przygotowałam dressing. Dressing przygotowałam z musztardy, dwie łyżeczki musztardy delikatnej, dwie łyżki majonezu, dodałam sok z pół cytryny i posoliłam to wszystko. Zamieszałam, polałam moją surówkę. No i od razu możemy ją serwować. Jeżeli przepis Ci się spodobał, to proszę o jakiś komentarz. Składniki na przepis znajdziecie na blogu. Link na bloga zostawiam pod filmikiem. Zapraszam też Was na moje inne strony facebookowe typu fanpage ciao.kuchniaewki lub na grupę na Facebooku Kuchnia Włoska kreska Mangiare u Ewki. Buon appetito!